Adam i witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Lena.
No pokazaj skina!
No nie pokazuję wam zer zakazanego już.
Siema.
No i dzisiaj gramy Find the Button. Musimy znaleźć przyciski. Chodź szybko! Do windy.
A!
Bo się zamknie.
A może na końcu pokażemy im mojego skina?
O kurde, weszłem, chodź wejdź, bo ten. Chodź do mnie.
Ja nie lubię, ale to jest skomplikowane.
Musisz kliknąć przycisk. I wejść w to. I wejść, kliknąć przycisk i w to wejść.
Ten psi.
Ale prawym. Prawym czy lewym klikasz?
Ła.
Którym przyciskiem? Lewym? Prawym.
Na górze samej. Na górze róże na kominki.
Ja wiem, gdzie jest tam z tyłu biurka jest. Tam koło krzesła. Tam jest.
Jestem już na czwartym.
Co? Ale ja jestem już w tym, na drugim. Jestem trzeci. Poczekasz na mnie?
Ale nie wiem, gdzie jest przycisk. Na czwartym.
Ja ci pokażę. Jaki to jest? Lena, ja ci pokażę, wiem, wiem. Tylko że ja wiem. Ja wiem. Wiem chyba. Tutaj jest, tutaj, tutaj, z tyłu pudełek, z tyłu pudełek, z tyłu pudełek.
Czekaj.
Dobra. Będę ci mówił. Siema. Ja wiem, gdzie są. W kwiatkach, w kwiatkach jest. Szybko! Cium. O. Ej, ja wiem, jak przejść, patrz, patrz. Wchodzisz na kompa i wtedy przeskakujesz, nie? To tutaj jest przycisk koło komputera gdzieś. Tam chyba, tam. Chodź za mną. Chodź do pierwszego na lewo i tam koło komputera i robisz tak. Patrz, nie musi tak. Dobra, już jestem. Po co tak wolno, szybko? Dobra, level 7. Pod ławkami sprawdzaj. Wszędzie sprawdzaj, sprawdzaj. Musimy szybko do windy pójść wtedy. Ej, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Szybko do windy.
Woo! O, winda, ja wiem. Tutaj będzie. Nie, tutaj nie ma. O, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest.
Adaś, ale później moja mapa.
Dobra, ale nie mieliśmy po jednej mapie. Przepraszam bardzo.
Ale tak, później moja. Adaś, muszę coś powiedzieć. Czekaj!
Co?
Ale moja mapa to będzie historia.
Ej, to my wtedy nie nagrywamy. Tutaj jest za kanapą. Za kanapą.
A ty będziesz tatą, a ja będę twoim synem.
Ale wtedy nie nagrywamy.
Dobra, nie będziemy nagrywać. Albo będziemy nagrywać historię.
Nie, tego nie będziemy nagrywać. To będzie wtedy nuda, ja to usunę wtedy. Gdzie to jest? Co?
A ty nagrywasz?
No? O!
Aha.
O, już koniec. Dobra, idziemy do tutorial.
Ej, zobacz, tutaj jestem.
Nie, to ja je... Ej, to ja... Ej, teraz to ja tutaj jestem. Jestem Bogiem.
Nie, ja.
Jestem Bogiem. Jestem Bogiem.
Ale pokaż swój Adaś, łańcucho.
Nie, ja mam swój. Ty masz swój.
No to pokaż swoje
No to patrz, patrz, patrz. Mam swój.
I widzę.
No patrz, moje imię tutaj napisane. Adam, Min, podłoga, 126767 napisane.
A ty pomnik, może swoich pomników nie widzimy.
Nie, ja widzę swój, ty widzisz swój.
No!
No właśnie o to chodzi. Idziemy do tutorial, ty nie wiesz, co to jest tutorial. Idziemy do szkoły, dawaj, bo nie przyszedłem szkoły. Idziemy do szkoły. Chodź. Nie umiem przejść szkoły na pierwszym levelu. Gdzie jest?
Ja tak napiszę szkołę ci powiem. Ja tak napisałam szkołę.
A gdzie jest przycisk do szkoły? Gdzie jest przycisk? Gdzie jest przycisk? Gdzie jest? Jest ten cholerny przycisk.
Na pewno nie.
Co?
Pod łapkami na pewno nie.
Nie. Pod ławkach nie ma, pod biurkiem nie ma, nad biurkiem nie ma. Na światłach też nie ma. Coś na drewnianym musi być. To w śmietniku szukasz? Ej, nie ma tego przycisku. Zobacz na światło. Nie ma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oni nie umieją liczyć do 20. 27, 89, 45. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Gdzie ten przycisk?
Ja mam pod ławką, tutaj, tam gdzie ja stoję. Pod ławką. Pod ławką. Teraz nie jest drewniany, tylko żelazny. Jest. Jest, pierwszy raz. Na pierwszej ławce, level etap drugi. Co to jest za mgła tutaj? Kurde. Gdzie masz przycisk? Ty pana światłach. Pa gdzie jest? Bo jest inny. O, mam! Mam! Koło światła tutaj, gdzie stoję, u góry. Jest. Idziemy. A to myślałem. Dobra, etap trzeci. O kurde. Co dwa? Na ci dwa. 20 raczej. Co to się odwala? To są eksperymenty! Gdzie jest przycisk? Ty weź. Pod ławkami chyba nie będzie. Nie ma. A co ty znalazłaś? Tu jest! Pod ławką. Szybko! Dobra, etap 4.
Mam
Gdzie? No ale ty nie mówisz gdzie! A ja ci mówię, dzięki, to ja ci...
mi.
Ja też ci nie będę mówił teraz. Ja pierdzielę, gdzie ten przycisk? Gdzie to? Nie ma przycisku. Czy jest gdzieś? Powinien gdzieś być. A jak tak długo nie znajdziemy, jak tak długo będzie, no to wtedy będziemy grali w ten, w inną ten, w inny ten, w inny portal idziemy wtedy.
Nie!
Tutaj jest menu, ja idę do menu, elo.
Ej, gdzie ty jest?
Poszłem do menu. O. Ja idę i byliśmy w biurze, czy nie? Czy my byliśmy w hotelu?
Byliśmy w biurze.
Dobra, to ja idę do hotelu.
Kłamstwo.
Idę do hotelu, my tam nie byliśmy.
Byliśmy w hotelu.
Nie byliśmy w biurze. Chodź, zobacz, hotel jest inny. Tak, hotel jest inny.
A coś nie chce mi się w to grać.
To mi się nie chce w twoje grać.
Gdzie jest?
Weszłem do hotelu. No patrz, inaczej wygląda hotel. Zobacz. Pa, pa, pa. Inaczej. Gdzie jest przycisk? No ty, grubasie, przesuń się. Pod ławką. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Pod stołem. Pod stołem był. Pod stołem.
Czekaj.
Pod kanapą czerwoną. Pod czerwoną kanapą. Tutaj. Tu. Ale tutaj zapomniałem. O, tutaj.
Po tym levelu idziemy do.
O, tu.
Aha!
Po prostu tutaj. I no.
Au. Au.
Tutaj.
Pod stołem.
Koło kwiatów.
Czekaj.
Na górze. Koło kwiatów na górze.
Dobra, ale czekaj.
Ja już wciskam. Dobra, już wcisnąłem.
Na basenie chyba.
Ja wiem, nie, nie ma w basenie. Za fotelem. To był ostatni level. Tutaj za fotelem.
Ale chwilę pokąpmy się. Proszę, chwilę się pokąpmy.
No dobra. Ja lepiej.
Tak, to weźmy ze mną kotkę.
Zobaczę, czy mnie stać na żółte.
Dobra, jesteśmy na żółte. Nie, ile masz coinów? Musisz ten czerwony wziąć. O. Gramy w inną mapę.
Moją.
No ale jaką?
Zobaczysz.
Nie, Lena. Czy ja się zgodziłem na to?